Multiple SWAT units responding code 3.
Move it, guys! Hands up!
Stack it up.
Get those hands in the air!
I have visual contact. We have suspect contact.
Go, go, go! Time to move! Hands in the air! Here they come! Run!
Breaching with C2, sir.
This is Central BCC, barricade hostage situation.
On your knees!
Moving clear. Go when ready.
Get down! Hands in the air!
See that. Moving now.
Don't shoot! Hands! Go, go! Police, hands up now!
Siemanko wszystkim, z tej strony Wojtaszek oraz
Mahauu.
z kanału Grubasy Grają. Dziś będziemy przedstawiać wam nową serię Breaching Breaching z gry SWAT 4 Steczka of Syndicate. No ogólnie będziemy nobami, którzy grają z Lethal. Jak widzicie, tutaj na Primary mam Colt Carbine M4A1. Kolega tutaj też sobie wziął M4. No i co? Strzelać, żeby zabić, a potem jeszcze strzelać dla pewności. To co, gotowy?
Tak jest.
Detective 247 Adam, this is Central BCC. Adam Boy and Truck 1 responding to
Okej, od razu jak już będziesz miał nad sobą kontrolę, to naciśnij Insert, aby mieć wtedy kamerkę moją też.
Okej.
Okej, teraz tutaj uważaj, bo tutaj raz miałem suspekta. Okej, czysto. Chodź za mną, chodź za mną. Osłaniaj też szóstą mnie. Te drzwi raczej będą otwarte, ale nie będziemy tu wchodzić, bo to samobójstwo jest. Dobra, nikogo nie widzę, ale podłóż to clean. Wejdziemy sobie wejściem dla załogi. Bez wysadzania, bez wysadzania.
Halo, klinu nie mogę znaleźć. Zaraz, zaraz, zaraz.
Na dół po prostu.
A, w tym sensie. I to się robiło.
No pod drzwi.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Klin założony.
Okej, chodź za mną.
On your knees now.
Suspekt, uważaj, wyjął broń.
Police, drop your weapons. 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 Put your hands in the air.
Dostał w nogi.
Do it now.
Dobra. Nie żyje. Chodź za mną.
Copy. Stay sharp. Everybody down.
Okej, mam hostage'a.
This is unbelievable.
Skujesz go, ja tutaj osłaniam drzwi, nie?
Mhm.
Daj jeszcze raport.
Jak to się robiło?
H.
H.
Oj, ty chyba dawno nie byłeś antyterrorystą.
Hey, why are you treating me like a criminal?
No, kiedy ostatnio grałem? Skuter.
Okej, idziemy.
Roger that. A trailer standing by.
Gotowy?
Tak jest.
Okej, mamy korytarz. Ostrożnie. Okej, tam będą drzwi otwarte. Osłaniaj tutaj. Ja się tam przejdę szybko, zamknę drzwi i zobaczę Optiwandem. Dobra, powoli wchodzę. Osłaniaj też tutaj te drzwi, nie? Drugie.
Mhm.
Okej, wchodzę, uwaga.
What took you so long?
Dobra, słyszę hostage'a. To jest czysto.
Police, show me your hands. Everybody down.
Get me out of here. Ah, shit.
TOC, this is entry team.
I knew that inspector wasn't kidding.
Civilian secured and ready to evacuate.
Copy. Keep it up.
Okej, masz drugi clean?
Tak.
Podłóż go pod te drzwi. Tutaj, tutaj.
Tu?
Mhm. Trzymam cię.
Podłożony.
Dobra, dawaj za mną, dawaj za mną. Okej, tu jest czysto. Mamy drzwi otwarte, się zamknę i podejrzę sobie lustrem. Tutaj czysto. Dobra, tam już nic nie zaskoczy. Podłożyłeś kliny, to nikt nie wejdzie. Okej, tutaj czysto mamy pomieszczenie po prawej. Skrzyżowanie, będą kibelki, dalej będzie kuchnia i tamto pomieszczenie, które zamknęliśmy. Dobra, gotowy?
Mhm.
Dawaj za mną. Osłaniaj mi plecy, osłaniaj mi plecy. Tutaj kibelki czysto. Lada czysto, dobra. Osłaniaj teraz te drzwi, ja się zajmę kibelkami. Prawie z jednego hostage'a, chociaż może mieć broń. Nie wiem, ma animację, jakby trzymał broń, ale pije tylko wodę. Tutaj zobaczmy drugi. O, drugi czysty, dobra.
Police, show me your hands.
Dobra, kładzie się.
I'm just standing here. Hey, what kind of shit is this? I didn't do anything. I'm just trying to make ends meet.
Okej, gotowy?
Copy. We'll be ready for them.
Mhm.
Sprawdzamy teraz tu. Otworzyć ci, gotowy?
Mhm.
Put your hands up and get down!
To.
Dobra, chodź ze mną.
Zdejmij clean narzędziem.
Get down! Hands in the air!
A ja podejrzę lustrem, czy coś tam jest. Dobra, schody czyste. Możemy iść. Weźmiesz lewą ścianę, wezmę prawą, nie?
Tak jest.
Gotowy?
Mhm.
Idziemy. O no tak, przecież drzwi były zamknięte. O ja zawsze o tym zapominam. Dobra, czekaj, zaraz je otworzę. Dobra, otworzone. Gotowy?
Mhm.
Wchodzimy. Czysto. Masz drzwi. Sierra meldowała, że coś jest. Tutaj mamy otwarte drzwi. Tutaj czysto. Dobra, czekaj. Przejdź do przodu, przejdź do przodu, przejdź do przodu tam. I patrz, czy ktoś nie idzie. Ja tutaj zajrzę lustrem. Dobra, na razie nic nie widzę. Wchodzimy bez granatów, ja wezmę drugie drzwi. Ty weźmiesz te. Tylko sobie przejść najlepiej je ten narzędziem, klamkę. A ja sobie się tutaj przygotuję na drugich drzwiach. Powiedz mi, jak będziesz gotowy.
Okej, gotowy.
Gotowy?
Tak.
Wchodzimy. Czysto.
Czysto.
Maka dziesiątkę.
That's our gun.
Dobra, dawaj pod te drzwi.
Roger that.
I będzie ostatni suspekt.
Good job.
Chyba nie będzie zakładnika, jeżeli się nie mylę. Dobra, on stoi centralnie pod drzwiami, jest nieuzbrojony. Wrzucimy granat. Wiesz co, w sumie ja wrzucę Stingera, a ty wrzuć flashbanga. I sobie go odbezpiecz, dam wrzucić daleko na wszelki wypadek. Ja tutaj wrzucę Stingera. Gotowy?
Mhm.
Shit, cops!
Mam broń, mam broń.
On your knees now!
Wyrzucił. Kolejny.
On your knees! Drop the gun! Police, drop your weapons!
Rzucę broń, rzucę broń. Ostrożnie.
Police, drop your weapons!
Dobra, rzucił broń, wchodzę.
Police, get those hands up!
Będzie zabezpieczona. Skołuję zakładnika, ja cię ubezpieczam. A!
Broń zabezpieczona.
To też był ten bad guy. No proszę.
This ain't my fault.
Zameldowany.
Dobra, skuję jeszcze tego, ja cię osłaniam.
Roger that. Standing by for further reports.
I want my lawyer.
TOC to entry team.
No.
Zameldowany.
Mission objectives accomplished. Time to head back in. Copy.
Mission complete.
No i tak się kończy nasz
Mark safe and let 'em hang, man.
Nasza pierwsza przygoda.
pierwszy odcinek.
No i tyle. <laughs>
No co, 86. Jeden postawił opór i zginął. No ale ogólnie co, nie narzekam, nie narzekam, jest dobrze.
Nikt ranny.
Wszyscy uratowani. No jak widać, szaleniec z bronią dostał kulkę i się złożył, także nie ma powodu do narzekań. I to by było na tyle. Żegnamy was. Wojtaszek i...
Mahauu.
Smoke weed every day.